Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale w kolejnym odcinku Pokoleń. Teraz tak znowu szaleję. Już zobaczcie drugi film w tak krótkim czasie z ich serii, także jest dobrze, robimy postępy. W końcu przyszedł czas na przeprowadzkę, o której tak często mówiłam, bo aktualny dom strasznie mnie irytował, mimo tego, że na zewnątrz bardzo mi się podobał. Teraz przyszedł czas na zmiany i to słuchajcie, bardzo duże zmiany pod tym względem, że jak zobaczycie go na zewnątrz, to będziecie załamani. Tym razem postawiłam po prostu na jak najlepsze wnętrze, które tak czy siak nadal nie jest dokończone pod względem naszych no, finansów, bo tutaj chyba było na początku około trzydziestu tysięcy simoleonów, także to jest bardzo mało jak na tak dużą, dużą rodzinę. Oczywiście tutaj każde pomieszczenie mogłoby być już urządzone, jednakże ja, wiecie, lubię też trochę detale, lubię jak coś się dzieje, a lubię też jakby, no widzicie, nie wybieram najtańszych szafek i najtańszej lodówki i najtańszej kuchenki, bo chcę po prostu, żeby to wyglądało ładnie. Ja w ogóle tą kuchnię zaczęłam tak szczegółowo robić na samym początku, to znaczy tego tu w końcu nie widać, bo ja tak bardziej w myślach już ją szczegółowo robiłam <laughs> niż tutaj. Ale pomyślałam sobie, kurczę, jak tak dalej pójdzie, to nie będę miała pieniędzy nawet na łóżko. Dlatego też za momencik zobaczycie, że na początek postanowiłam troszeczkę te pomieszczenia porozdzielać, żeby zobaczyć, ile pieniędzy będzie potrzeba na same po prostu ściany, tak? No bo to jest dosyć, dosyć ważne. Okna darowałam sobie i tak samo wszystko to, co się dzieje na zewnątrz. Po prostu mój plan jest taki, że w czasie rozgrywki będę dobudowywała coś, em, dokładała jakieś ozdoby, czy też umeblowywała kolejne pomieszczenia, bo zdradzę Wam, że tak naprawdę zostaną trzy puste pomieszczenia. To będzie, to będzie co? To będzie sypialnia Marii i Daisuke, to będzie ten korytarzyk i to będzie druga łazienka, ponieważ no zdecydowałam się na te dwie łazienki. I ta jedna łazienka będzie jakby tak typowo dochodziła od pokoju dziewczynek i właśnie z tej sypialni Marii i Daisuke. Oni po prostu na razie będą mieszkali w jednym pomieszczeniu, ale po prostu z dwoma łóżkami. Może się kiedyś pogodzą, kto wie, ale niech mają chociaż w takim stopniu tą bliskość, mimo tego, że się nienawidzą. Jeżeli będą nadal oburzeni, słuchajcie, nie ma problemu, postawimy im ścianę na środku. <laughs> I, i w ogóle tak, ten dom będzie tak wyglądał. Słuchajcie, on będzie tak wyglądał. <laughs> <laughs> Ja tutaj próbuję to naprawić tą sytuację dachami delikatnie, ale no zbyt wiele to po prostu tutaj nie daje. No i tak jak Wam mówiłam wcześniej, później dobudujemy jakiś tarasik i, i po prostu porobimy jakieś ogrody i tak dalej, i tak dalej. Także na wszystko przyjdzie czas, nie ma problemu. Dlatego też ja go aktualnie nie udostępniałam, bo też czasami pytacie o te domy tych buldożerów. Ja go na razie nie udostępniałam, udostępnię go po prostu jak go skończę w całości. A myślę, że to jakoś nam dużo nie zajmie, bo naprawdę za te trzydzieści tysięcy myślę, że umeblowaliśmy, umeblowaliśmy bardzo, bardzo dużo i tak dosyć w miarę byłam z tego zadowolona. To nie jest oczywiście nadal spełnienie marzeń, ale tyle, ile mogłam, tyle od siebie dałam. Oczywiście tapety do pokoju dziewczynek to był największy problem. Postawiłam na takie zwykłe okna, ponieważ jakoś zawsze mi one najbardziej pasują do takich rodzinnych domów. No i co jest najważniejsze, postawiłam na domek parterowy, ponieważ mnie strasznie irytuje takie latanie na piętro i z powrotem, na piętro i z powrotem. Więc no jakby, mimo że ta działeczka jest malutka, bo też myślałam, czy jej nie zmienić, ale podoba mi się tutaj, więc tutaj zostałam. No i ten domek, wiecie, też jakby coś tam się przypadkiem stało, to to piętro nie jest problemem w żaden sposób dobudować, także jakby na przyszłość to też wszystko, ja mam wszystko przygotowane, ja mam wszystko w głowie gotowe, wszystko jest w porządku, wiecie <laughs> o co chodzi. Tutaj też trochę mnie czasami męczy to, że te dzieci szybko dorastają mimo wszystko, ale mam nadzieję, że jakby ten pokój będzie też łatwo zdeformować dla dzieci szkolnych. Także no myślę, że nie powinno być problemu. One sobie po prostu na początku będą mieszkały w tym pokoju razem, no bo po co im oddzielny pokój? Z tego co kojarzę, to chyba nawet nie postawiliśmy tutaj komputera, chociaż może, bo to jest bardzo ważna rzecz, jeżeli tego nie zrobiliśmy, to będę musiała to nadrobić, jak najszybciej na to zarobić. Oczywiście nie zapomniałam o sztaludze, na której po prostu cały, cały biznes naszej rodziny na tym się po prostu skłania, także ona będzie, będzie na czym zarabiać. Widzicie, tutaj jest tak naprawdę bardzo skromnie, jak na moje jakieś tam wymagania, także no... Ja się już po prostu nie mogę doczekać, jak tutaj w tym domu zamieszkam, bo powiem Wam, przez to, że ja często te rozgrywki zaczynam i ich nie kończę, to rzadko kiedy mam możliwość zamieszkania w ładnym domu. I ja później sobie oglądam jakieś filmiki na YouTubie i tak patrzę, Boże, oni w takim pięknym domu mieszkają, ale zawsze w takich ruderach niedokończonych. I ja sobie myślę, wow, ale oni mają fajnie. Więc w końcu ja dotarłam do tego momentu, gdzie ten dom wygląda. Wygląda trochę lepiej. Pomyślcie sobie, gdybym ja miała tylko tego jednego synulka, to naprawdę ten dom by był, byłby taki wow, super. Ja mam nadzieję, że oni kiedyś zamieszkają jeszcze w willi z basenem, chyba że Maria się szybciej zestarzeje, no i przejdziemy na jakby kolejną parcelę.
Z kolejnym naszym szanownym synkiem albo z dziewczynami też. No jeszcze tutaj zobaczymy, bo tak jak Wam mówiłam, ja czekam na Wasze opinie na temat tego, czy robimy właśnie z tego rodzeństwa takich ekoświrusów, <laughs> a czy po prostu Filip ma iść na studia i po prostu mieć bardzo rozrywkowe, bardzo szalone życie i wiele dzieci z różnymi kobietami na przykład, a dopiero z czasem mieć małżonkę i z nią znowu dzieci. Czy właśnie idziemy na spokojnie, że oni przeniosą się na wyspę bez przyłącza, bo tak też możemy zrobić. Dlatego ja też bym chciała bardzo mm, zrobić coś takiego, żebyście wy też byli zaciekawieni oglądaniem, żeby Was to ciekawiło. Więc jakby z tego powodu chcę usłyszeć Wasze zdanie. Na razie jedna osoba się wypowiedziała, także ja liczę na jakby a więcej podpowiedzi, bo wiecie, że ja się bardzo liczę <laughs> z Waszym zdaniem zawsze. No i tutaj zobaczcie, zostało nam dwa tysiące, więc ja jeszcze jakby tutaj spróbowałam ten pokój Filipa troszeczkę przygotować, żeby dziecko miało po prostu szczęście, bo ten chłopiec się bardzo stara, to jest naprawdę bardzo dobry chłopiec, ja sama się dziwię, ale jest naprawdę bardzo, bardzo sympatyczny, więc no, no trzeba go trochę e, wynagrodzić, tak? Mu, mu te wszystkie starania z tymi dziećmi, a też lubi tutaj czas spędzać, więc to jest jak najbardziej na plus. Jest z niego wspaniały brat, wspaniały syn i wspaniały oczywiście uczeń. Widzicie, go nawet nie muszę prosić, on odrabia lekcje, także naprawdę a dziecko złote się udało. No śmieszne jest to, że jest ciemny, a rodzice bardzo jaśni, no ale z tym możemy żyć, no, no jakby tutaj nam genetyka no nie za bardzo zadziałała <laughs> zdecydowanie, ale to była jakaś po prostu pomyłka, więc już zobaczcie, tutaj wszystkie ostatnie grosze poszły na, na to, na to jego pomieszczenie. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. I no co, dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja wiem, że tutaj średnio cokolwiek ocenić, bo mamy tylko w sobie wnętrza, a na zewnątrz wygląda śmiesznie. Ale no, myślę, że będzie im się żyło po prostu lepiej. Tutaj macie parę foteczek. Ja zachęcam do zostawienia oczywiście subskrypcji i łapki w górę. A ja się z Wami żegnam. Cześć!